W tym odcinku opowiem Wam o tradycjach wigilijnych w różnych regionach Polski. Pokażę Wam, jak bardzo różnorodna potrafi być jedna noc w zależności od miejsca, historii i lokalnych wierzeń. Na Kaszubach Wigilia przez długi czas nie była dniem wystawnej kolacji. Najważniejsze było wspólne oczekiwanie na pasterkę, a potrawy miały być skromne, bez nadmiaru przypraw i ozdób. W wielu kaszubskich domach pod obrus wkładano nie tylko siano, ale też kawałek sieci rybackiej, która miała zapewnić pomyślne połowy w nadchodzącym roku. Na Podhalu Wigilia miała silnie pasterski charakter. Wierzono, że tej nocy zwierzęta rozumieją ludzką mowę, dlatego gospodarze starali się być wobec nich wyjątkowo łagodni. Górale dzielili się nie tylko opłatkiem, ale także kawałkiem chleba z czosnkiem, co miało chronić dom przed chorobami i złymi duchami. Na Śląsku popularna była tradycja stawiania na stole potraw z makiem, bo mak symbolizował dostatek i senność, czyli spokojne życie bez wojen i kłótni. Ślązacy często zaczynali kolację od zupy z siemienia konopnego, która dziś jest niemal zapomniana, a dawniej była obowiązkowym elementem Wigilii. W Wielkopolsce Wigilia była bardzo zdyscyplinowana. Dzieci musiały zachowywać ciszę i powagę, bo wierzono, że hałas w ten wieczór przyniesie kłopoty w nowym roku. W tym regionie długo nie znano karpia. Zamiast niego jadano śledzie w różnych postaciach, często bardzo intensywnie przyprawione. Na Warmii i Mazurach Wigilia była połączeniem tradycji polskich i pruskich. Na stołach pojawiały się ryby słodkowodne, ale też potrawy mączne i zupy mleczne. W niektórych wsiach warmińskich po kolacji wychodzono przed dom, by nasłuchiwać, z której strony zaszczeka pies. Stamtąd miało nadejść szczęście. Na Lubelszczyźnie ogromne znaczenie miał pierwszy gość, który pojawił się w domu w Wigilię. Najlepiej, jeśli był to młody i zdrowy mężczyzna. W tym regionie opłatek dawano również zwierzętom, a nawet drzewom owocowym, by zapewnić im urodzaj. Na Podlasiu wigilijna kolacja często miała elementy tradycji prawosławnej. Wiele potraw przygotowywano z kaszy, grzybów i oleju lnianego. W niektórych podlaskich domach Wigilia była dniem całkowitej ciszy. Nie śpiewano kolęd przed północą, bo uważano to za niestosowne. Na Mazowszu szczególną rolę odgrywał opłatek. Gospodarz obchodził z nim całe obejście, dzieląc się nawet z sąsiadami. Mazowieckie stoły wigilijne były bardzo zróżnicowane, ale niemal zawsze pojawiała się kapusta z grochem, symbolizująca pojednanie. Na Kujawach w Wigilię nie wolno było pożyczać żadnych przedmiotów. Wierzono, że razem z nimi można oddać domowe szczęście. Kujawskie dzieci szukały pod obrusem źdźbeł siana. Zielone oznaczało zdrowie, żółte chorobę, a złamane kłopoty. Na Pomorzu Zachodnim Wigilia długo miała charakter bardziej rodzinny niż religijny. Ważniejsze było wspólne bycie razem niż liczba potraw.
W tym regionie popularne było pieczenie chleba specjalnie na Wigilię, który nie był krojony nożem, lecz łamany rękami. Na Dolnym Śląsku tradycje wigilijne są mieszanką zwyczajów przywiezionych po wojnie z różnych stron kraju. Dlatego w jednym domu można spotkać potrawy z kilku regionów. W niektórych dolnośląskich rodzinach zachował się zwyczaj zapalania świecy w oknie jako znaku gościnności dla zbłąkanego wędrowca. Na Opolszczyźnie Wigilia była mocno związana z kalendarzem prac rolnych. Po kolacji sprawdzano narzędzia, by w nowym roku dobrze służyły. W tym regionie kolędy śpiewano często w gwarze, a teksty różniły się od tych znanych w całej Polsce. Na ziemi łódzkiej Wigilia miała prosty charakter. Najważniejsza była modlitwa i wspólny posiłek bez zbędnych ozdób. W niektórych wsiach łódzkich po kolacji nie sprzątano stołu aż do rana, by dusze przodków mogły się posilić. Na Małopolsce popularne było wróżenie z opłatka. Jego pęknięcie lub sposób łamania miał zdradzać przyszłe losy domowników. W krakowskim dzieci wierzyły, że prezenty przynosi nie Mikołaj, ale anioł, który obserwuje ich zachowanie przez cały rok. Na Sądecczyźnie Wigilia była dniem bardzo surowym. Nie wolno było się kłócić ani nawet podnosić głosu. Po kolacji gospodarze chodzili do stajni, by symbolicznie podzielić się opłatkiem ze zwierzętami. Na Żywiecczyźnie kolacja wigilijna zaczynała się od modlitwy prowadzonej przez najstarszego mężczyznę w rodzinie. W tym regionie liczba potraw nie była tak ważna jak to, by każdej spróbować choćby symbolicznie. Na Roztoczu Wigilia była dniem wróżb pogodowych. Obserwowano gwiazdy, wiatr i mróz, by przewidzieć przyszły rok. Wierzono tam, że jeśli noc jest jasna i mroźna, plony będą obfite. Na Kurpiach Wigilia miała bardzo ludowy charakter. Izby ozdabiano wycinankami i gałązkami świerku. Kurpie wierzyli, że w Wigilię nie wolno prząść ani szyć, bo grozi to nieszczęściem. W Bieszczadach Wigilia była silnie związana z tradycją łemkowską i bojkowską. Potrawy były proste, oparte na ziemniakach i kapuście. W wielu bieszczadzkich domach do dziś zachował się zwyczaj wspólnego milczenia przez chwilę przed rozpoczęciem kolacji. Na ziemiach przygranicznych Wigilia często łączyła elementy kilku kultur, co widać w potrawach i obrzędach. W całej Polsce, niezależnie od regionu, Wigilia była momentem pojednania i zatrzymania się, choć każdy region wyrażał to na swój sposób. Jeśli ten odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, które tradycje z Twojego regionu są najciekawsze. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.